Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś będziemy sprawdzać w kartach, jak potoczy się znajomość z konkretną osobą do czerwca 2021 roku. Od lewej strony, kochani, macie talię kart, talię numer 1, numer 2 i numer 3. Wybierzcie sobie talię kart, z której chcecie mieć czytanie i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy z Was wybrał talię, to zaczniemy od talii numer 1. Zobaczymy, jak się potoczy ta znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz. Jak potoczy się znajomość do czerwca 2021 roku z osobą, o której w tym momencie myślisz? Jak potoczy się znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz? <clears throat> Znajomość do czerwca 2021 roku. Znajomość do czerwca 2021 roku. Ok, jeżeli chodzi o pierwszą talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że niby wszystko będzie szło w jak najlepszą stronę, no ale niestety w pewien sposób poczujecie, że jednak to nie to. Tutaj może chodzić o na przykład takie historie, że w przyszłym roku do czerwca zechcecie na przykład wejść w jakiś związek formalny. Czy to ślub cywilny, czy to ślub kościelny, czy być może po prostu oświadczycie się swojej drugiej połówce. I tutaj niestety karty pokazują, że <clears throat> ta cała sytuacja, <clears throat> przepraszam, że ta cała sytuacja w jakiś tam sposób Was przybije. No i niestety tutaj karty pokazują, że będzie rozpad tej całej znajomości, tego całego być może związku. Tak więc niby będzie wszystko na przykład wyglądało tak, jak wygląda teraz, czyli właśnie związek jest w jak najlepszej formie, idzie w dobrą stronę, a tu niestety do połowy czerwca, znaczy do połowy roku 2021, czyli do czerwca, no niestety może się akurat rozpaść. Choć, kochani, to są tylko karty, tak więc tutaj też może tak za bardzo się tym nie sugerujcie, bo karty też w pewien sposób ostrzegają, tak więc też o tym pamiętajcie, że to, co tutaj teraz widzicie, niekoniecznie musi tak akurat być. Tak więc może teraz sprawdźmy drugą talię kart, co tutaj karty pokazują.
<clears throat> Druga talia kart. Jak będzie wyglądała relacja, jak się potoczy znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz, do czerwca 2021 roku? Jak potoczy się znajomość? Dla osób, które wybrały drugą talię kart. Znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz, do czerwca 2021 roku. Czyli jak potoczy się ta znajomość? Tutaj, kochani, jest troszeczkę inna sytuacja, chociaż też może być coś takiego. Nie mówię, że u każdej osoby w każdym przypadku, ale tutaj może być taka historia, że na przykład ty lub osoba, o której myślisz, będąc na jakimś wyjeździe, będąc gdzieś w podróży, to może być nawet podróż do pracy, podróż na zakupy, może być taka sytuacja, że się na przykład kimś zakocha lub coś do kogoś poczuje i pojawi się tutaj ta trzecia osoba. Tutaj też może być taka sytuacja, że osoba, o której myślałaś bądź też myślałeś, w pewien sposób będzie tak jakby o ciebie zabiegać, będzie się starała, będzie parła w twoim kierunku. Tutaj to już mogą pojawić się jakieś tam kwestie łóżkowe, tylko musisz pamiętać, że w tej relacji, czy też w tym związku może pokazać się trzecia osoba. Tak więc tutaj karty pokazują, że też niby wszystko idzie w dobrym kierunku, ale tutaj gdzieś tam się zaplącze jeszcze ktoś trzeci. To też musicie o tym pamiętać i to nie tylko może się tyczyć akurat tej drugiej osoby, ale to też może się tyczyć ciebie, że to na przykład ty możesz się zakochać, bądź też to ty wprowadzisz, że tak powiem, tą trzecią osobę do waszej relacji. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. Teraz sprawdźmy trzecią talię kart, co tutaj karty pokażą. Trzecia talia kart, sprawdzimy, jak potoczy się znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz, do czerwca 2021 roku. Jak potoczy się znajomość z osobą, o której w tym momencie myślisz, do czerwca 2021 roku.
<clears throat> Ok, jeżeli tutaj chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, kochani, muszę się sekundkę napić, bo <clears throat> jakoś mnie suszy. Tutaj karty pokazują, że u niektórych może być taka historia, taka sytuacja, że na przykład będziesz w takim nieformalnym związku z tą osobą. To może być romans, to może być jakiś taki związek, który jest ukrywany przed światem, ale tutaj mogą się pojawić jakieś takie kłótnie, niesnaski, może to ty będziesz tą osobą, która będzie chciała, żeby wreszcie twój partner bądź też partnerka przedstawiła cię na przykład rodzinie, znajomym, otoczeniu, że wreszcie będziesz chcieć wyjść z tego ukrycia, ale tutaj karty pokazują, że ta osoba może już mieć tak naprawdę kogoś, czyli ta osoba może już być w jakimś stałym związku lub też, jeżeli na przykład jesteś mężczyzną, tutaj może się pojawić kwestia, że do czerwca przyszłego roku możesz poznać osobę, kobietę, w której się zakochasz, bo tutaj jest pokazana kobieta, która ewidentnie coś do ciebie czuje, lub też to ty, jeżeli właśnie jesteś w jakimś takim ukrytej jakiejś takiej relacji, może to ty będziesz taką osobą, która na przykład zakocha się w tym swoim partnerze. Może na początku to nie było na takiej zasadzie, że coś czułaś do swojego partnera, tylko bardziej na przykład weszłaś w dany układ z tego względu, że było ci miło, ale bez na przykład żadnych zobowiązań, żadnych uczuć, a tu nagle wychodzi, że jednak się zakochujesz. Lub też tak jak powiedziałam, jeżeli na przykład jesteś w stałym związku i może się okazać, że do czerwca twój partner, no na przykład w jakimś takim <clears throat> wymianie, ostrej wymianie zdań może powiedzieć ci, że ma kogoś, że na przykład się z kimś spotyka lub na przykład odkryje, że ktoś jest zakochany w twoim partnerze. Tak więc tutaj będą no, dość takie kwestie dość burzliwe. Niby będzie fajnie, niby będzie na przykład miło, przyjemnie w łóżku, ale co do czego tutaj się pojawia trzecia osoba, która ewidentnie coś czuje do osoby, o której w tym momencie myślisz. Tak więc, kochani, to tyle, bo szczerze mówiąc już gardło mi wysiada, nie wiem dlaczego. <clears throat> Jakoś tak mam sucho i kaszel mi bierze. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam do następnego razu. Pa, pa!